Cześć, siemanko, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Bart. Dzisiaj wam poopowiadam o przyszłości kanału Bartmoto, jak ja to widzę, jaki będzie dalszy rozwój i tak dalej, i tak dalej. Także ja widzę, słuchajcie, tak, rozwój kanału Bartmoto, że mam nadzieję, że będzie się rozwijał kanał troszkę szybciej, jak to ma miejsce teraz, że subków będzie troszkę szybciej przybywało. Jak to będzie, oczywiście czas pokaże. Czy tych subów będzie przybywało szybciej, czy nie, to wszystko zależy od was, no i oczywiście ode mnie jechać. I oczywiście ode mnie, jaki content będę tworzył, czy wam on się będzie podobał, czy nie. Po cichu miałem nadzieję, będę trochę marudził, że kanał będzie się trochę szybciej rozwijał. Mam taki plan, nie plan, takie postanowienie małe. Jeśli do końca sezonu nie dobijemy 1300 subów, to w przyszłym sezonie będę mocno się zastanawiał, czy kontynuować moją działalność na YouTubie, czy nie. Jest taki problem, nie problem, że ja to zajebiście lubię. Zajebiście lubię siedzieć, składać filmy. Możecie mi wierzyć bądź nie, ale wolę siedzieć, składać filmy, jak grać w gry. Nie wiem, no już tak po prostu mam. Więc ja to zajebiście lubię robić. Na pewno jeśli w przyszłym roku Bartmoto powróci, to będzie to troszkę inny motocykl, mam taką nadzieję. Chociaż nie wykluczam też, że będę dalej miał szerszenia, ale raczej będę się nastawiał bardziej na turystykę, w związku z czym będzie więcej wycieczek, Mam nadzieję, że dalszych, nie tylko po Polsce, ale mam też nadzieję, że ruszę dupę na jakieś kilkudniowe wyprawy, to niektórzy nazywają, ja to nazywam wyjazdy, ponieważ wyprawa, to ja bym jechał do Afryki, to może bym to nazwał wyprawa. Do Afryki się nie wybieram, czas pokaże, nie chcę mówić, bo z planów różnie to wychodzi. Ten motocykl jest zajebisty, zajebiście mi pasuje, ale no na takie dalsze wyjazdy nadaje się dość średnio.
Więc z tego powodu trzeba będzie pomyśleć o zmianie. No i wiadomo, chciałbym coś też nowszego. Co to zobaczymy. Czas, tak jak mówię, pokaże. Podoba mi się parę nowych modeli, podoba mi się parę modeli używanych. Myślę, że raczej to będzie sport turystyki, jak enduro turystyczne. Ale co to jeszcze nie wiem. Jeśli macie jakieś dla mnie sugestie, na co mógłbym zmienić szerszenia, to oczywiście dajcie znać. Jeśli ktoś by był zainteresowany zakupem szerszenia, to oczywiście kontaktujcie się ze mną na priv na wiosnę, bo teraz jeszcze szerszenie na pewno do końca sezonu i na pewno go przezimuję, bo tak jak mówię, czas pokaże, czy jeszcze sezon będziemy z szerszeniem, czy uda się do wiosny coś zarobić i po prostu zmienić na coś nowszego, fajniejszego. Mocowo myślę, że podobnie zostanę. Może trochę z mocy zejdę, bo ja tej mocy na pewno nie wykorzystuję w 100%, więc myślę, że tam może nie jakoś drastycznie, ale nie wiem, 70-80 koni myślę, że będzie dla mnie wystarczające. I tak jak mówię, turystyka, turystyka, jeszcze raz turystyka. Postaram się ruszyć dalej jak na Mazowsze i na Podlasie Dubsko. W tym roku trochę zabrakło mi, czego mi zabrakło? Odwagi, może nie odwagi, ale i czasu, i hajsu, tak? No bo na taką wycieczkę wokół komina to możecie po prostu mieć tylko na paliwo, a jak wiadomo, na dłuższą wycieczkę musicie mieć też jakiś hajs na nocleg, na żarcie i tak dalej. Takie wypady jak ja sobie robię, to ja jem śniadanie, wracam na obiad i tylko interesuje mnie paliwo i smarowanie łańcucha. Także ja tak widzę przyszłość kanału Bartmoto. Jeśli macie jakieś sugestie, jakieś propozycje odnośnie czy wyjazdów, czy w ogóle rozwoju kanału, to oczywiście dajcie znać w komentarzu. Tak jak mówię, jak dobijemy do 1300 subów, będzie zajebiście, to na pewno będę kontynuował moją przygodę z YouTube'em. Jeśli nie, no to niestety prawdopodobnie to oleję. Jeszcze jedna rzecz odnośnie nagrywania na jesieni i w zimę. Na jesieni oczywiście, jeśli nie będzie mrozu, coś tam będę starał się jeździć. Może i na takie wycieczki, ale gdzieś tam bliżej.
A jeśli chodzi o zimę, to zobaczymy, może uda mi się nazbierać tego materiału tyle, że będę miał co wypuszczać przynajmniej raz w tygodniu dla Was filmik zimową porą, żeby coś tam było. Może jakiś mały przestój się pojawi. Dobra, dziękuję bardzo Wam za oglądanie. Jeśli się podobało, jeśli chcecie kontynuacji, zostawcie suba, zostawcie łapserdaka w górę, kciuka w górę i do zobaczenia w kolejnych nagrywkach. Na razie, cześć!